Jest moim zdaniem swego rodzaju nadużyciem myślenie, że gdy jesteś singielką i wejdziesz w relację, to zachowasz wszystko to, co miałaś jako singielka, a relacja po prostu przyniesie ci dodatkowe profity. Nie, moja kochana, to swego rodzaju też naiwność. Naiwność myślenia, że możesz mieć wszystko. Możesz zjeść ciastko i mieć ciastko. Relacja to nie związek dwóch singli. Relacja to związek dwóch osób, które nie chcą już być singlami, które chcą wspólnie tworzyć. I dlatego tak ważne jest, abyś dokonała wyboru osoby, z którą tą relację chcesz tworzyć, bo gdy okaże się, że twój partner albo kandydat na partnera ma zupełnie inne zainteresowania, zupełnie inny pogląd na świat i życie, to naprawdę trudno ci będzie budować relacje bez rezygnacji z siebie i bez przekraczania własnych granic. Dlatego zwróć uwagę na to, kim jest twój przyszły partner, co lubi, czego nie toleruje, po to, abyś po kilku miesiącach albo latach relacji nie obudziła się z dyskomfortem, że oddałaś siebie za to, aby z nim być. Bo relacja, moja droga, to tak, to kompromis. To kompromis, to ugoda, to współpraca i dużo łatwiej jest nam osiągać kompromisy, dużo łatwiej jest nam współpracować z kimś, kto chce iść tam, dokąd my idziemy i w sposób, jaki nam najbardziej odpowiada. I faktem jest to, że przeciwieństwa się przyciągają, ale tak naprawdę moim zdaniem dłuższa relacja jest możliwa tylko z osobą, która jest w gruncie rzeczy bardzo podobna do nas. Przytulam, Iwona Kulwicka, Miłość po 40.